O, dzień dobry, Lucy. E, jeszcze raz przepraszam cię za wczoraj. Wszyscy byliśmy zaskoczeni. E, słuchaj, coś e, źle wyglądasz.
Nie, wszystko okej, po prostu zaraz mam kolokwium z logiki i troszkę się denerwuję.
Słuchaj, mnie nie oszukasz. Ja wiem, że martwisz się Kamilem. Przykro mi i nawet nie wiesz, jak mi smutno i wstyd z jego powodu.
Jakie on ma plany? Spał w domu?
Nie, ze mną nie rozmawia. Na noc wyniósł się do Irka, bo wie, że ja nie chcę go pod swoim dachem.
Do Irka.
No, tak mi żona mówiła. A plany? Nie wiem, jakie ma plany. Bredził coś o Ameryce Południowej. Nieistotne. Ty pamiętaj, że zawsze możesz na nas liczyć, dobrze? Przepraszam cię, muszę iść. Zbyszek, poczekaj na chwilę. Dobrze?
Dzień dobry.
Oczywiście. Dbaj o siebie. Naprawdę kiepsko wyglądasz, okej? Do zobaczenia, pa.
Wiedziałaś?
O tej Ameryce Południowej? No nie.
Jolka, nie udawaj. Pytam, czy wiedziałaś o Irku.
No, przepraszam cię, Lucy, no wiedziałam, ale ja od początku mówiłam Irkowi, że to jest beznadziejny pomysł, tylko że on mnie nie słuchał. No, proszę cię, nie gniewaj się.
Własny ojciec nie chce go nawet widzieć pod swoim dachem, ale wy tak. To nie fair w stosunku do mnie, wiesz?
Proszę cię, Lucy, nie złość się na mnie. No, ja naprawdę mówiłam Irkowi, przysięgam ci, że mówiłam, że to jest po prostu okropny, beznadziejny, najbardziej idiotyczny pomysł, jaki może mu wpaść do głowy, no ale on się uparł, nie mogłam już nic zrobić.
Dobra, dobra, w porządku, po prostu idź już sobie, tak? Nie rozmawiajmy więcej o nim. Niech sobie leci do Ameryki Południowej albo, albo nawet i w kosmos. Ja nie chcę, żeby się mieszał w moje życie. Idę pisać kolokwium, pa.
Bella mio, moja ty Madonna pięknooka babilońska, jesteś wreszcie.
Ty to mi się nawet na oczy nie pokazuj.
Aha, zajebiście mieć dziewczynę, zaiste.
Nie, no bo Lucy...
No siema, stary. No słuchaj, zwaliłeś sprawę, no. No ja mam teraz kolosa, słuchaj, no to trzeba było, trzeba było wstawać, jak cię budziłem. Dowieźć, tak, tak, na razie.
To Kamil do ciebie dzwonił, tak?
Klucze mam mi dowieść.
Świetnie. No i właśnie o to Lucy ma pretensje, rozumiesz to? Ona czuje się oszukana przez nas, ty nie powinieneś powi- pomagać Kamilowi.
Kochanie, ile razy ja ci mam powtarzać, że ja nie robię nic przeciwko Lucy, nic. A Kamil jest moim kumplem, no to jak ty sobie to wyobrażasz, co ojciec mówi, wiesz, wywala go na zbity pysk, a ja mu powiedzieć, gościu, idź do mopsu. No nie mogę tak, no, przy, muszę go przyjąć.
Irek! Irek, ale Kamil jest świnią, jak jest świnią, to niech sobie śpi gdzie kolegi, niech cię to nie interesuje, rozumiesz to?
No jest, no. Jest trochę świnią, ale jestem jego kumplem. No zrozum to, kochanie, no.
A ty zrozum, że Lucy jest naprawdę przykro.